Cześć, z tej strony Dzisiaj odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek z moim kuzynem Wiktorem.
Elo?
No i dzisiaj sobie zagramy Brawl Stars. No jak wiecie, do, dodana, dosta, dodana do gry dostało, została now, nowy tryb jakby i nowa, i, i nowy postać.
I, i jest, i je ten.
I mój kuzyn tutaj przyszedł do mnie i, i zobaczcie, co jest. Podgłośnię wam na fulla. I Leon ma głos. Może niektórzy...
Wczoraj mi kolega też powiedział, więc to też było dla mnie wow, normalnie.
Y, może niektórzy po prostu nie wiedzą o tym, dlatego Leon ma głos. Bardzo mi się podoba.
No, on ma różne takie głosy.
With this, no fajne, fajne, że ma głos.
Tylko trochę taki dorosły trochę ma.
Wreszcie Leon. I jak wiecie już yy, ten. Dro, yy, dobiłem siedem tysięcy, sorry, że z wami nie otworzyłem Megaboxa, ale nic ciekawego nie było, tylko były token doublery, tikety i ten, i gemy.
Ja też otw- ja też otwierałem Megaboxa, też mi nic nie wypadło, ale za to pięć tysięcy się opłacało. Żeby mieć.
Ja tutaj zbieram na Emz jak najszybciej dla was, żeby tą Emz przetestować na showdownie. A my tutaj sobie zagramy nie tą mapę, dawaj inną, ja tej mapy, ja
Czekaj, muszę zablokować, bo tu mam dużo, mam koleżankę, ale ona gra na razie będę.
nie lubię tej mapy.
Nie, nie, nie to. Dobra, nie lubię. A nieważne, to z TikToka mi przyszło.
Dobra. Gramy, dawaj. Albo nie, nie.
Będzie musiał to <laughs> wykasować, co powiedziałem.
Dobra.
Patrz, patrz, patrz. Pa, tu, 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 tu i tu. Muszę jeszcze...
Dobra, y lecimy z giereczką.
Może... Ja brokę, ja brokę, ja...
A ja lecę El Primo, żeby go trochę o, podbić, bo mam, mam słabo na El Primo.
Ja się tak denerwowałem, jak ty tym krukiem grałeś, bo już miałeś ginąć, ale po co ty tam skoczyłeś?
Gdzie?
Bo ty tak tam stałeś pod tym murem i skoczyłeś prosto na Piper i Penny.
Yy, no bo oni mieli loa, więc skoczyłem na nich, nie?
Ale cię zabili.
Taktycznie.
Oh no, to było, to było złe, to było złe, wiesz?
A ja poleciałem, nie? Na te... Kurde, tam jest El Primo. Po co im rozwalasz? Eee.
Ej, ty sam. Ja, ja bym miał skina, ty byś miał Broka. Ja mam tego skina.
Nie mam broka jakby co.
O nie, Spike, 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 Spike!
Dobra, co się spajka bo...
M za tu. O kurde, on by mnie pra...
O, ale cię zdał.
Takiego miałem loa, on mi...
O, zabiłeś go? To inny.
Nie, to ktoś inny. Ale ile tu Broków jest?
No bez kitu.
Bez kitu, ja mam soczek.
On ma osiem.
Ja mam soczek.
No dawaj, dawaj, tu jest osiem Brok, osiem. Tu ma Brok osiem. Idę na niego. Ale on ma zeza.
Ja biorę...
Kurde, El Primo mnie nawala. On ma jeszcze laga, ja go dedam. Kurde.
Ho!
Zabiłeś go? Dawaj, dawaj, dawaj.
No, tego El Primo zabiłem.
Tam jest, tam jest Brok, dawaj, dawaj, dawaj go, on ma low.
Bang, bang, bang. Kurde. Gdzie żeś to rzucił? O, dobre! Dawaj, i tam super cubesy. Lecisz po nie.
I tu Mortis, wiedziałem, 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 że Mortis.
Ja się respię.
Weź go rozwal, bo mnie powali.
Jeszcze spróbuję.
Ult, ult. Albo nie, nie.
Dobra, niech będzie ult, bo on mnie jeszcze zabije prawie.
Jest, dobra. Nie, uciekaj, uciekaj.
Ojej, no ile oni mają? Jakie gówno. Fuck, on ma jeszcze soczek! Mm. On mnie zabije, ten Brock.
Tyn, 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 tyn.
Zabił cię, kurde, ja go prawie też zabiłem, ale... Ale plus siedem przynajmniej.
Ale mia... Osiu... Plus siedem, no.
Kurde. A ja... O, mam token dolara.
Ale ty śmiesznie mówisz. <laughs>
Zapomniałem sobie, kurde, że mam token... O, mam skrzynkę.
Ja nie mam.
Ja mam.
Ja otwieram.
Dobra, dawaj. O kurde!
Będziemy sobie nawzajem otwierać skrzynki.
O kurde, mój kolega ma... Na której on ma? Na której on ma? Co? Na stu pucharkach jakie? Dobra.
Weź Broka.
Ja?
No.
Nie umiem grać Brockiem. Dynamike'a dzisiaj wbiłem na piętnastą, widzowie. No więc nice.
Ja będę chciał.
Dobra, wbijam Brocka na piętnastą.
Ja też chciałam go wbić, ale nieważne.
Masz na piętnastej, serio. A ja mam na osiemnastej bez skina. <laughs> Ale teraz ten skin w ogóle do El Primo kosztuje osiemdziesiąt gemów, a wcześniej kosztował trzydzieści.
No wiem, ja sobie go wcześniej kupiłem, bo nie, po prostu mówię stop.
On teraz kosztował, on, on kosztował tyle, co wartość Megaboxa, czyli kosztuje w sensie tyle, co wartość Megaboxa. Ej, widziałeś D J Franka?
Widziałem, on taki, on taki kozacki, a, a wiesz, ja myślę, że ten,
No. Dostał, dostał, o ja, ale dostali na rybkę.
ja myśl, ja myślę, że, że ten,
Dostał znowu. Dostał, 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 wow, jak...
ja myślę, że ten e, wilkołak Leon będzie nietoperzami rzucał.
Wow, jak ich porobiłem prawie. Jaki... What?
Ale maloła, kurde, ja miałem kiedyś takiego loła, że miałem sto, rozumiesz?
No, to, żebym fajną ulta.
Nie, ja miałem raz takiego loła, że miałem y, jeden, jedno, jeden H P miałem, wiesz?
Fajny ult. Lepiej na niego nie iść.
Takiego miałem loła.
Idę za tobą. Dobra. Y, tu są, tu, tu jest Spike, więc możesz go podje... Nie, masz za mało H P. Gdzie ona jest? Ta M Z.
Jadę, jadę na tego Spajka.
Bang, bang, bang. O, leży.
Jadę na tego Spajka, jadę na tego...
Kurde. Nie, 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 bo tam jest M Z. Kurde.
Zapomniałem.
Wow! On ma soczek.
Gdzie ty? Ej, no ty szłeś do niego, co ty?
Ale nie, bo on miał soczek.
Jakiś wariat czy co?
Ale nie, przypadkowo mi nie wiedziałem, że on ma soczek i mnie na jednego strzała zabił. To było dziwne.
What the fuck, ja wbijam Broka. Dawaj, wbijaj El Primo na szesnastą, bo ci niedużo brakuje. A mi jednego pucharka brakuje do trzynastej na Broku.
Ja będę wbiła... Potem ja będę grał Brokiem, jak wbiję El Primo na tego.
Nie. Nie, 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 bo ja tutaj dla widzów, kurde. Przypominam live od tysiąca subskrypcji.
To ty nagrywasz live'a?
Nie nagrywam, tylko po prostu od, mu, przypominam widzom, żeby wbijali suby.
Robisz?
A propos subu.
Ile ty masz w ogóle subów? Bo mam powiadomienia o twoich filmikach.
No.
Bo ci tak dałem ci na każ- dałem ci subskrypcję i teraz mi idą powi- Dałem ci dzwoneczek, subskrypcję i łapkę w górę.
Kurde. Jaki no? Dawaj na niego. No to thanks. Jesteś fa...
Jak i ci napiszę jeszcze.
Mam zeza.
Loła masz.
On ma cztery H P! On ma cztery H P!
Ja chciałem go rozwalić.
Widziałeś to? Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dobre. E, my, my chyba z wina zrobimy teraz.
Ja go zabiłem.
Ben, oh yeah.
Tam był soczek.
Gdzie? Nie leć po soczek specjalnie tym ultem, bo to...
Wiem, ja idę sobie.
Aha, ja tak sobie podchodzę do krzaczków, a tu Poko jest, nie? Który mam bardzo mało H P. Gdzie ta pamka to w ogóle?
O nie, tu Tara.
Ona spokojna mi się zrobi.
<laughs> Lecę.
Dobra, tu jest soczek, chodź. Szybko.
Primo! Ja umiem udawać El Primo, ten skok jego.
A tam jest jeszcze Poko. A, dobra, leży.
What? Takie na H P go zabiłeś. Nie.
Leż, Januszu, kurde.
Ja lecę po soczek.
Ale rozwaliłem ich! To jest pamka w tych krzakach! Rozwaliłem ją! Mam z dwieście...
trzydzieści dziewięć H P.
Jakie... Ej, widzieliście to, widzowie, za to łapka w górę?
szesnaście, szesnaście, szesnaście.
Łap, łapka w górę i subskrypcję, kurde. Wiktor, ile ma być łapek w górę pod tym filmikiem?
A ile miałeś na, pod tamtym filmikiem?
Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze.
No to ja bym chciał, żebyście wbili koło sześćdziesięciu łapek w górę!
Co?
sześćdziesiąt!
Przecież oni tyle nie wbiją.
Wbiją, macie wbić, inaczej, inaczej nie będzie, inaczej nie będzie nagrywania z Brawl Stars.
Nie. Dlaczego?
Ale fajne masz. Co to jest?
To i tak mi nie wbiją tyle subskrypcji.
No niech spróbują, niech spróbują.
Znaczy w sensie, mam mniej subskrypcji, a ma, da, mm, mają mi dać.
Albo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, powtarzam, pięćdziesiąt, wbijcie pięćdziesiąt.
Dobra, pięćdziesiąt. Dobra, dawaj zaczynamy.
To ona śpi?
Nie! Pojechały do miasta, nie widziałeś?
Ja biorę Broka, ja chcę wbić na nim piętnastą.
Nie. Dobra, to ty się wbija, potem ja wbija.
Na szybko, na szybko, dobra, bo mam dwieście osiemdziesiąt jeden, mam więc...
Ale nie, dobra, gram tym, ale sobie jeszcze go ulepszę.
To ci pomogę. Ja potrzebuję Rose.
Ja na szesnastą będę tego wbijał.
Szkoda, że nie ma jakiegoś fajnego...
Mm.
Szkoda, że ten...
Czego?
Nie ma takiego...
No dlaczego jestem taki powolny?
Nie ma takiego trybu, że, że jesteś duchem.
No.
No nie duch, nie, jesteś taki, że jesteś taki kombinezon.
Gdzie ty uderzyłeś, by the way? Kurde, Spike. Leży?
Ja, ty go rozwaliłeś. Nie!
No wiem.
Weź się ukryj, bo cię ta Piper rozwali na hita.
Nie, na hita mnie nie rozwali.
Nie, uciekaj, kurde, uciekaj! Ona cię rozwali.
Ta, ta!
Miałeś szczęście.
Rozwaliła mnie!
<laughs> A jakby cię rozwaliła, to by była twoja wina.
<laughs> Rozwaliła mnie. Ale nie rozwaliła.
<laughs> To masz, masz szczęście, bo bym cię zabił.
Więc... Bo bym cię <laughs> zabił. Ej, moje, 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 moje!
Dobra.
O, thanks.
Moje power cube'y! Oddawaj power... A wiesz, jak mnie nie było w piątek w szkole?
Mhm. Fajne.
Ha, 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 ha.
No kurde!
Wow! Nie!
Oh, so lucky! <laughs>
So lucky, lucky, shaka, lucky.
To, to było unlucky. Ha. Unlucky.
Off lucky.
O, soczek. Off, offline. Off, to było offline.
Offline. Ja bym chciał mieć Bibi albo Piper. Mam większe szanse niż na levely.
O, fuck!
<laughs> Takie uff.
Mm, oh, fuck you.
Czekaj. Uff. No, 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 no.
No, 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 no.
<laughs> Śmieję się.
Co ty robisz? Co ty tam rozpierdol robisz?
<laughs> Robiłem tu wjazd.
Jaki tam jest rozpierdol?
<laughs> Robiłem wjazd na chatę.
Jaki rozpierdol tam był? Ja tego Daryla pokonuję, idę po soczek, wszystkich zabijam, kurde.
Robiłem wjazd na chatę. Robiłem.
Nie ma co.
Radę.
Tu, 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 leż sobie, panie Januszu. No i mówiłem, że wygrać, wygramy. Czego ty się martwisz?
Dziewięć.
Jej, szesnasta ranga. Uuu. Na, na tym.
A, a zapomnieli mi dać gwiazdek. <laughs> Zapomnieli mi.
Masz zero, więc... A brakuje ci...
Tu mi da, nie dali gwiazdek.
No bo miałeś zero.
Gramy w...
Dobra, my już kończymy odcinek.
Gram. A my sobie zagramy jeszcze w ducha. W ducha grajmy, w ducha.
No i poza odcinkiem sobie dobiję ja Broka na piętnastą też. Więc subskrybuj, lajkuj za te ładne akcje, które były w tym odcinku. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa.
Cześć!